Witam, jestem Ernest i zapraszam na kanał Ekwipunek dźwigany codziennie!
Witajcie, wiadomo na czym, powiedział ktoś wcześniej. Ja mam na imię Marek, za kamerą stoi nie Michał. <laughs> Mateusz stoi. Michu pojechał do Szwecji. I cóż, jest w Szwecji. Popis ekwilibrystyczny językowy. Yy, więc sobie poszliśmy z młodym do lasu yy, pobawić się gratami. Dostaliśmy jakiś czas temu od producenta, od Maćka bodajże, jeśli dobrze, jak pomyliłem imię, to sorry, nie pamiętam dokładnie, ale chyba Maciek. Dostaliśmy takie coś. Nazywa się Emergency Candle, czyli awaryjna świeca. Vulcan się chyba firma nazywa. Co świeczka, taki body, body burner profesjonalnie zrobiony. To jest chyba gdzieś, nie wiem, z ćwierć kilo może wosku pszczelego. Ma cztery knoty, są chyba dwie wersje. Jest jedna taka, która ma trzy knoty i druga, która ma cztery knoty. My dostaliśmy tą z czterema knotami. Ta z trzema knotami chyba ma osiem godzin czas palenia. Tutaj jest napisane, że ta ma sześć. Koszt chyba na Allegro widziałem trzydzieści jeden złotych plus wysyłka. I co dostajemy za trzy dychy? Dostajemy metalową puszkę z pokrywką. Dostajemy instrukcję użytkowania. Dostajemy blaszki, chyba aluminiowe cztery, żeby zrobić sobie podstawkę pod kubek albo garnuszek. I dostajemy świczkę z czterema knotami. Wylata? Jakby się postarał, to by wylatała. Może. No, pachnie miodkiem. sto procent naturalnie, więc oprócz tego, że można to wykorzystać jako świeczkę awaryjną do świecenia albo do podgrzewania, to wosk pszczeli można wykorzystać też na sto milionów innych sposobów. <clears throat> Wiadomka? Wiadomka. Na innym filmiku jest nasz Fix and Wax. Też możecie sobie zobaczyć. Też z woskiem. Twardy jak pierun. I co? I będziemy testować, podgrzewać. Będziemy wodę, może uda nam się zagotować. Włączymy se stoper i zobaczymy, jak się sprawy mają. No, słuchajcie, więc świeczka. Knoty zabezpieczone drucikami, żeby się nie rozłaziły. Będziemy odpalać. Zagwozdka z tymi blaszkami, kurczę, bo tak, są dwie dłuższe i dwie krótsze. Tak jak dłuższe jeszcze w miarę rozumiem, o co, o co biega.
Tak z krótszymi może być problem. No, zobaczymy. Postawimy na tym z... O, będzie. Postawimy na tym kubanek, postawimy, wlejemy do kubanka wody X, zaraz zobaczymy ile. Te blaszki to są takie właśnie emergency. Emergency mocno. Kurde, w ogóle będę się bał na tym postawić kubek z wodą, ale co, zobaczymy, co się da zrobić z tym tematem. O. Stać będzie? Powinno. Bierzemy zestawik. Ostatnio y, pozdrawiam Michała Gruzę, naszego ziomala z Torunia, który mi sprezentował na zająca, bo mi się ostatnio na naszym wspólnym wypadzie podobał i kupił mi taki sam. Taki kubanek dostałem. Sklep chiński, koszt osiem złotych. Chyba tylko tu był dzyndzel y, plastikowy, więc go wymieniłem na motylka, żeby nie było y, lipy na ognisku. Tak wyjrzy. Pojemność zero przecinek siedem mierzona. Jak nalane z czubkiem, więc zero przecinek sześćset dziewięćdziesiąt, żeby było bez lipy. Dobra. Mamy kubanek. Nalejemy połowę. To będzie trzysta pięćdziesiąt mililitrów. I zobaczymy, co z tego będzie. Słuchajcie, odpalam wulkana. A, jeszcze zobaczymy, co jest w instrukcji, dobra? Zobaczymy, co jest w instrukcji, żeby nie schrzanić nic. Yy, uwaga, będę czytał. Vulcan Survive. Tu macie adres, jakby ktoś chciał zobaczyć. Nie wiem, czy będzie widać. Świeca jest przeznaczona do awaryjnego ogrzania i oświetlenia schronienia, rozpalenia ogniska, zagotowania niewielkiej ilości wody lub podgrzania niewielkich posiłków. Świeca przed rozpaleniem powinna być ustawiona na płaskim podłożu w miejscu osłoniętym od wiatru. Dlatego też mamy płotek zrobiony. Zaleca się rozpalanie wszystkich knotów w celu równomiernego spalania się wosku. Jeśli używasz tylko jednego lub dwóch knotów, świeca nie będzie spalać się równo i mogą pojawić się zagłębienia. Aby zlikwidować nierówności, rozpal wszystkie knoty. Po roztopieniu wierzchniej warstwy wosku powierzchnia świecy wyrówna się. Czas spalania świecy przy jednoczesnym wykorzystaniu wszystkich knotów to około dziewięć godzin w wersji z trzema knotami, a ja powiedziałem osiem, sorry, poprawiam dziewięć. Oraz około sześć godzin w wersji z czterema knotami. W celu zagotowania wody, to jest to, co nas interesuje. Ustaw świecę na płaskiej powierzchni w miejscu osłoniętym od wiatru. Załóż cztery elementy rusztu w formie kwadratu na krawędź puszki. Wyszedł nam prostokąt, ale to chyba nie rzutuje. Yy, gdzie byłem? Tu. Rozpal świecę, postaw naczynie z wodą na ruszcie. Naczynie powinno opierać się na dłuższych blaszkach. No dobra.
Będzie się opierać na dłuższych blaszkach. Róż zapewnia stabilne oparcie dla naczynia i chroni płomień przed wiatrem. Do zagotowania wody lub podgrzania posiłku używaj tylko aluminiowych lub stalowych naczyń. Maksymalna pojemność naczynia to pół litra. A, czyli jest przewidziane na pół kilo obciążenia te blaszki. Czas zagotowania wody na czterech knotach w przykrytym naczyniu wynosi około piętnaście minut dla zero przecinek dwadzieścia pięć litra i około dwadzieścia minut, dwadzieścia osiem minut dla pół litra wody. Dosyć sporo. Przy, ale to awaryjna świeczka, to nie jest y, palnik. Przy paleniu świecy przekraczającym czterdzieści minut wosk staje się całkowicie płynny. Należy zabezpieczyć świecę przed potrąceniem i pozostawić do wystygnięcia. Wiadomo, B H P. Nie dotykać puszki do momentu wystygnięcia, zakrzepnięcia wosku. Bla, bla, bla. Świeca jest wykonana ręcznie z naturalnego wosku pszczelego. Wszystkie elementy zostały wyprodukowane w Polsce. Odpalam, uwaga. Odpalimy cztery knoty i wlejemy, kurczę, no jedną trzecią to będzie niecałe dwieście pięćdziesiąt mililitrów. No tak, tak na oko, no. Tyle wlałem. Będzie jedna trzecia? Może troszkę więcej niż jedna trzecia ciutu wleję. Będzie jedna trzecia. Powinna być jedna trzecia. Plus minus dwieście procent. Dobra. Odpalam knociki. Słuchajcie, dwieście pięćdziesiąt mililitrów powinniśmy mieć w kubanku. Zgodnie z zaleceniami fu, producenta naczynko będzie pod przykryciem. Odsłonięte od wiatru jest. Stoper. Start. I czekamy, no. Zobaczymy, jak to się ma. Zobaczymy, jak się sprawy mają z wulkanem. siedem minut. Zaglądam. No są bąbelki na dnie naczynia. Jeszcze zajrzymy, jak wygląda wosk. No zaczął się topić faktycznie. Tak jak widać. Odstawiam, żeby nie było. I czekamy dalej. Minęło piętnaście i pół minuty. Zaglądam. Trochę kopci, cholera jedna. No, myślę, że lada chwilka się zagotuje woda. Zobaczymy po ilu. dwadzieścia minut. Gotuje się. No gotuje się woda. Zalewamy herbatkę.
Zostało wody łyk, kubek dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Jest praktycznie pełny, więc można powiedzieć, że mieliśmy pewnie z dwieście osiemdziesiąt. Tak wygląda. Na pewno trzeba usunąć blaszki, zanim wosk stężeje, bo później może być kłopot. Jak widać po blaszkach trochę kopci. I co? Jest to jakaś alternatywa dla y, zrobionej świeczki awaryjnej z kartonu i z y, resztek świeczek. Jest. Jest, tym bardziej, że... Ale fajnie pachnie. Jest z naturalnego wosku pszczelego, nie tak jak większość buddy burnerów, które się robi, które są z jakiejś tam stearyny czy innych nietypowo woskowych rzeczy. Starczy na długo na sto procent, bo żeśmy gotowali wodę dwadzieścia minut, więc pewnie starczy na ładnych kilka razy. Mały namiocik troszkę tam może podniesie w zimę temperaturę, natomiast nie jestem do końca pewny, czy to tak się powinno robić. Lepszy jest dobry <laughs> śpiwór. No, tak to wygląda, słuchajcie. Vulcan, awaryjna świeca. Dobra alternatywa, dobra. Jak się komuś nie chce robić buddy burnera, albo może nie ma gdzie. Trzy dychy to nie jest super jakaś tam historia. Natomiast co będę mówił? No, szczerze powiem, że ja wolę sobie zrobić sam, no co. Jest alternatywa jakaś? Jest alternatywa jakaś. Działa, działa. Zdmuchujemy. O, wszystkich świętych <laughs> w kwietniu. No, wyciągamy blaszki, żeby się nadawały do ponownego użytku. Trochę miałem obawy odnośnie y, jakości tych blaszek i czy podołają. Przy połowie litra to też pewnie by podołały. No, wbrew, wbrew pozorom i takiej swojej kruchości to sprawiają wrażenie delikatnych, ale, ale powinny utrzymać faktycznie pół litra wody. Pewnie, pewnie producent sprawdzał. Wam zostawiamy pod rozwagę, czy warto, czy nie. Ja mam buddy burnera swojego w plecaku i, i pewnie, pewnie go zmienię teraz na Emergency Candle, czyli świeczkę awaryjną od Vulcana, bo, bo wosk mnie przekonuje prawdziwy, nie jakaś tam chemiczna mikstura. No i tyle. Mam nadzieję, że komuś rozjaśni, kto się zastanawiał, czy warto, czy nie warto. Nie wiem, nie powiem, czy warto, czy nie warto. Sprawdziłem, jak działa, działa. I tyle. Do zobaczenia.